Roman Wilhelmi, jeden z najwybitniejszych aktorów polskiego kina, znany z ról w karierze Nikodema Dyzmy i Alternatywach cztery, prowadził burzliwe życie osobiste. Słynął z licznych romansów i intensywnych relacji, często na granicy skandalu. Odkrywamy nieznane fakty z jego emocjonującej biografii. Roman Wilhelmi był nie tylko znany ze swoich wybitnych występów na ekranie w filmach i serialach, ale również z zamiłowania do płci pięknej. Choć artysta dwukrotnie zawierał związki małżeńskie, żaden z nich nie przetrwał z powodu jego skłonności do flirtów. Krążące plotki mówiły, że był bardzo uczuciowy, lecz szybko się rozpraszał. Podobno często obiecywał młodym kobietom małżeństwo, lecz gdy sprawy zaczęły iść zbyt daleko, wycofywał się w popłochu. Jego druga żona, Marika Kaler, która była matką jedynego jego dziecka, syna Rafała, często wspominała o jego kapryśnym charakterze. Wilhelmi to artysta, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Zasłynął jako Olgierd Jarosz z serialu Czterej Pancerni, niezapomniany Nikodem Dyzma z legendarnego serialu Jana Rybkowskiego pod tym samym tytułem, a także jako gospodarz Stanisław Anioł z kultowego serialu Alternatywy cztery w reżyserii Stanisława Barei. W swojej karierze zagrał wiele niezapomnianych ról i do dziś uchodzi za jednego z najwybitniejszych aktorów w polskiej kinematografii. Nawet w mniej znaczących produkcjach jego talent i charyzma przyciągały uwagę widzów. Przez cały okres swojej kariery był niezmiernie zajętym człowiekiem, bo w sumie wystąpił w przeszło stu siedemdziesięciu produkcjach filmowych i telewizyjnych. Mimo to jego życie towarzyskie było niezwykle bujne. Znajomi z branży dobrze wiedzieli, iż Roman miał słabość do kobiet i nigdy nie przepuszczał okazji, by wdzięcznych kobiet nie obdarzyć uwagą. Był jak magnes przyciągający piękne panie. Izabela Trojanowska, która miała okazję grać z nim w karierze Nikodema Dyzmy, wspominała, że na początku ich znajomości także była przedmiotem jego flirtów. Gdy jednak dostrzegł, że nie będzie to łatwa zdobycz, ich relacja przerodziła się w przyjaźń, a ona znalazła w nim bratnią duszę. Wspomnienia te ukazały się w książce pod tytułem Trojanowska, która to zawierała wiele historii z ich wspólnych lat spędzonych na planie filmowym. Roman Wilhelmi, znany przede wszystkim z ogromnego talentu aktorskiego, cieszył się również opinią niepoprawnego uwodziciela. Jednym z jego najbardziej głośnych romansów było zauroczenie młodą studentką z krakowskiej szkoły teatralnej P W S T, Iwoną Bielską. Była to relacja pełna napięcia i dramatyzmu, w której Wilhelmi posuwał się do działań graniczących z desperacją. Sam Wilhelmi nie wahał się używać groźby i emocjonalnego szantażu, próbując wpłynąć na Iwonę. Jak sama wspomina, artysta natarczywie telefonował do niej, próbując wymusić spotkania i niejednokrotnie groził, że targnie się na swoje życie, jeśli go zignoruje. Te dramatyczne słowa i obietnice rzucane przez aktora skłaniały Bielską do podjęcia często kosztownych i emocjonalnie wyczerpujących podróży z Krakowa do stolicy, aby osobiście upewnić się, że nie dojdzie do tragedii o groźnych skutkach.
Chociaż z czasem poddała się urokowi Wilhelmiego, to już po dwóch latach pełnych burzliwych emocji zdecydowała, że ta relacja jest bez przyszłości. Wilhelmi znany był z tego, że żył w zgodzie z własnymi regułami, nie stroniąc od zabawy, alkoholu i licznych towarzyskich wypadów w nocne maratony. Angażował się w swoje życie całą duszą, każdą aktywność realizował z pasją i bez granic, co niestety często wprowadzało chaos w jego życie osobiste. Iwona Bielska uważała, że pomimo licznych sprzeczności w jego zachowaniu, coś w nim czyniło go postacią wzruszającą i niezapomnianą. Mimo że artystka była dla Wilhelmiego jednym z najważniejszych związków w jego życiu, ich relacja nie pozostała wolna od zdrad z jego strony. Głośno mówiło się o jego fascynacji inną znaną aktorką, Grażyną Barszczewską. Legenda głosi, że gdy ujrzał ją po raz pierwszy, nie krył podziwu dla jej urody. Z biegiem czasu uczucie między nimi zakwitło i związek stał się faktem, ale niestety nie zdołał się przetrzymać próby czasu i codziennych wyzwań. Powszechne były plotki, że to Barszczewska zdecydowała się zakończyć tę relację z obawy, czy Wilhelmi będzie odpowiednim mentorem i opiekunem dla jej młodzieńca. Jak się później okazało, w życiu osobistym również napotykał na trudności, zwłaszcza w relacjach rodzinnych. Jego jedynym dzieckiem był syn, którego miał z drugą żoną, pochodzącą z Węgier tłumaczką Mariką Kaller. Ich potomek, Rafał, przyszedł na świat w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Choć związek z Mariką trwał kilka lat, ostatecznie zakończył się gorzkim rozwodem. Marika po latach wspominała, że mąż często wdawał się w przelotne romanse, nawet w czasie ich małżeństwa. Znajdował upodobanie w podrywaniu młodych kobiet, którym nieraz obiecywał wspólną przyszłość, zanim zaczynał ich unikać z powodu swojej zmienności. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym wydarzenia przybrały nowy obrót. Po rozstaniu Marika zabrała Rafała do Austrii, co sprawiło, że byli małżonkowie jeszcze bardziej się od siebie oddalili. Niestety, ojciec nigdy nie pogodził się z tą decyzją, co skutecznie przeszkodziło w budowie bliższej relacji z jego synem. Rafał Wilhelmi zwierzył się w książce Małgorzaty Puczyłowskiej zatytułowanej Być dzieckiem legendy, że spuścizna po ojcu nie przypadła w udziale jemu. Majątek został przekazany ostatniej życiowej partnerce artysty, Liliannie Elżanowskiej-Keszyckiej, która była przy nim aż do jego odejścia w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, gdy stan jego zdrowia znacznie się pogorszył. Ta emocjonująca historia obfitująca w dramatyczne zwroty z pewnością stanowi wyjątkowy obraz życia i wyzwań, z jakimi borykał się człowiek będący jednocześnie legendą i ojcem.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.